Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Środa, siódma piętnaście, o wolności zdrowotnościowej. Dzisiaj ciąg dalszy, ciąg dalszy detoksu psychofizycznego, to będzie już piąta bodajże część. I dzisiaj porozmawiamy sobie troszkę o tym, jak funkcjonuje większość organizmów i mechanizmów na tym świecie. Czy to jest taki technologiczny cud jak człowiek, ten, ten, ten organizm, ta biologia, czy też roślina, czy też samochód na przykład. Ale zanim do tego dojdę i oczywiście również chciałbym porozmawiać, kilka rzeczy zasygnalizować o środowisku naszych trzech mózgów. Powiem w kolejności według mnie takiej reaktywności, jak to wygląda. Otóż, otóż przede wszystkim pierwszym, takim najważniejszym mózgiem kluczowym, z czego wynika koherencja serca, sześć sekund serca i tak dalej, to bez wątpienia jest mózg umocowany w sercu. I cała ta energetyka, która w tym wszystkim się mieści, ta komunikacja w konsekwencji, gasica, szyszynka, prawda. Drugim mózgiem w reaktywności jest, są według mnie jelita. Trzecim to jest ten procesor, o którym najczęściej ludzie kojarzą, czyli ten mózg mieszczący się w czaszce. Absolutne dzieło, rewelacyjnie skonstruowany procesor, do którego fantastycznie oprogramowanie w postaci umysłu jest zaimplementowane i to wszystko razem świetnie funkcjonuje. I powiemy o tym, jak to jest również z układem limfatycznym, który jest kluczowym poniekąd narzędziem w detoksie organizmu, bo cokolwiek mówimy, to przecież trzeba wspomnieć o tym, że każda nasza komóreczka, oprócz tej błony komórkowej, oprócz płynności, oprócz tego, że w środku powinna mieć wszystkie te mitochondria, te wszystkie podroby w komórkach powinny umocowane być w wodzie kryształowej, czyli tej takiej kolejnym stanie skupienia, tym takim heksagonalnym, tym takim diamentowym, to oprócz tego każda komórka pływa w jakimś tam jakimś środowisku, w tych płynach okołokomórkowych, jakoś to tam fachowo się nazywa, to nie ma specjalnego znaczenia, jak to nazwiemy, istotą jest, aby jakby zasygnalizować i zrozumieć poniekąd to, do czego zmierzam. Ale trzy takie pytania, może właśnie, takie bardzo ważne pytanie. Ja to pytanie zadam, zrobię chwilkę przerwy i za chwileczkę wyłączę tą grafikę, ona nie bez powodu tutaj się pojawiła. Otóż pytanie bardzo, bardzo, bardzo ważne.
Otóż pytanie brzmi, jeśli, może inaczej, podaj trzy imiona osób, istot, które najbardziej kochasz. Powtórzę, podaj trzy imiona osób, które, osób, istot, istnień, które najbardziej kochasz. Mam nadzieję, że jakąś kolejność sobie ustaliłeś, chociaż ona nie ma do końca żadnego znaczenia. Jedno z pytań, które za chwileczkę tobie zadam, już jestem na wizji. Otóż to pytanie jest, ale jestem w cebulkę ubrany. Otóż to pytanie jest bardzo proste, ale zanim to nastąpi, jeszcze raz przypomnę, że w życiu powinniśmy troszkę się zachowywać, troszkę <clears throat> weryfikować wiele rzeczy i być jak okulary ajurwedyjskie. Za chwileczkę omówię te, to, to, to zadanie poniekąd, które dostałeś, dostałaś odnośnie tych trzech imion, istot, osób, istnień, które najbardziej kochasz. Otóż te okulary przede wszystkim to, co dają, one filtrują. Filtrują informacje. Cokolwiek ja mówię, ty również filtruj, chociażby z tego względu, że każdy, który dzieli się wiedzą, dzieli się informacją, dzieli się swoją mądrością, która dla ciebie jest wiedzą, jest informacją, z którą ty tworzysz swoją własną mądrość, swoją własną wiedzę, swoją własną, podkreślam, informację, to chociażby przez fakt używania innej nomenklatury, innego nazewnictwa, prawda? To jest tak, jak mówi się na, na tą wszędobryską, wszędzie będącą uniwersalną energię, która jest wszędzie, prawda? Włącznie z tym, że konsekwencją tego, że ona jest wszędzie, jej część, jeśli mogę takiego pojęcia użyć, to przecież jest coś takiego, że moglibyśmy korzystać, te lampeczki, te światełka, te gongi i misje, które tutaj w tej chwili w tle lecą, to wszystko nie wymaga energii, którą dystrybuuje nam uzurpacja, która reguluje to w sposób taki, że tam trzeba za nią płacić i tak dalej. Ona jest darmowa, o czym wiemy z dokumentów o Tesli i tak dalej, zresztą nie tylko, bo jest wiele współczesnych takich, którzy tworzyli samochody, które właściwie są bezkosztowe w eksploatacji i tak dalej, ale jakoś dziwnym trafem to wszystko, wszystko znika. A jeśli chodzi o samochody elektryczne, to przypomnę, już w końcu dziewiętnastego, na początku dwudziestego wieku były całkiem dobrze funkcjonujące samochody elektryczne, nie tak niszczące środowisko jak współczesne. Współczesne one są wbrew pozorom bardzo, bardzo, bardzo takie, to jest, są kitem, że tak się wyrażę. Okej, zatem okulary ajurwedyjskie, filtruj chociażby ze względu na nazewnictwo. I teraz wracając do tegoż pytania, sugestii, zadaj, odpowiedz po, po te trzy imiona, dla siebie oczywiście, nie mi, mi nie podawaj, sobie. I w tym detoksie organizmu, w tej wolności zdrowotnościowej, będzie to w tym, co będę dalej mówił, bardzo, bardzo kluczowe, jakież imiona tam padły. Jedno, na które sobie absolutnie teraz odpowiedz, już bez swojego własnego komentarza, ale odpowiedz sobie na bardzo proste pytanie, które ściśle się wiąże z pokochaniem siebie, wybaczeniem, wybaczaniem, miłosierdziem generalnie również. Czy w tych trzech imionach, które wymieniłeś, wymieniłaś, było twoje imię? Tak, przez moment dałem tobie sygnał taki, żeby tam ta iskierka, ten pomysłowy Dobromir, tak jak w tej bajeczce, pyk, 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 wow, już coś tam jest, prawda? Okej. Okay. Bardzo zadanie proste, nieskomplikowane, pewnie powtórzymy je na warsztatach, ci oczywiście, którzy słuchają tegoż, acz nie ukrywam, że robiłem takie na konsultacjach rodzinnych takie zadanie, że tak się wyrażę, i po pewnym czasie, zupełnie ni stąd, ni zowąd, zrobiłem, powtórzyłem to dla tej samej ekipy w zupełnie innej sytuacji. Okazuje się, że z tej ekipy znakomita większość, wszyscy, jakby mimo że przerobiliśmy ten materiał, po tym moim pytaniu zapomnieli zupełnie, że chodziło o to, żeby w perspektywie zauważyć, czy jesteś tą pierwszą, najważniejszą osobą, o której mówisz, hej, kocham ciebie, siebie. Kocham cię, patrzę w lustro, tak tutaj widzę siebie, prawda? Szymon, kocham cię. Pamiętając również, to od razu podpowiem, żebyś trenował z grasicą. Pamiętaj, nie, nie krzyczysz tam mea culpa, mea maxima culpa, tylko krzyczysz, hej, kocham się, kocham się, kocham się, kocham się. Cokolwiek wokół ciebie jest, to kochaj, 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 kochaj. Nawet ty, ty powiesz, no ale to, to złe, tą chorobę, to wszystko, tak jak pokochasz, to się okazuje, że to będzie, przestanie być dla ciebie tą przeciwfalą, bo przeciwfala jest rozwiązaniem bardzo dobrym, bardzo fajnym. To, co często wspominam, jak Indianie gasili powiedzmy sawannę, to z jednej strony się paliło, oni patrzyli, z której strony wieje wiatr, podpalali z drugiej, ogień gasił ogniem. Zresztą również na terenach słowiańskich, polskich, ja z tego co pamiętam, były takie historie, kiedy paliły się lasy, to również podpalano las z drugiej strony, robiono szybką wycinkę taką, robiono taką ścianę powiedzmy deszczowo-strażacką i pchano płomień w kierunku tego, co już się paliło i było tak, że ogień gasił ogień. <clears throat> Proste. Często to jest tak, czym się zatrułeś, tym się leczy. I tutaj ja wiem, że to najczęściej ci, którzy przedawkują alkoholowo. Pan, przypominam, że alkohol jest to znakomite rozwiązanie do tego, aby rozpuścić sobie mózg i potem rano sikać mózgiem. Tak.
Oczywiście są dwie metody na rozpuszczanie mózgu, takie, które wczoraj podkreśliłem jednej pani, to jest to, o czym wspomniałem, to jest między innymi alkohol, który w sposób znakomity nie tylko mózg, ale zatruwa organizm. Oczywiście w formie leczniczej, bo to jest tak, jak robimy naleweczki, robimy wyciągi ziołowe, to alkohol tutaj oczywiście z dobrych rąk i byłoby dobrze, żeby to był alkohol, który robi jakiś artysta w warunkach domowych, taki, który wie, co robi i wkłada tam uczucie, miłość. To jest taki, jeśli mogę w ogóle takiego użyć pojęcia, to on jest taki lekko żywy, prawda? Bo to, co marketowo na półkach stoi w tej wielkotowarowej produkcji, niestety jest to w większości, w znakomitej większości robione chemicznie, przyspieszone, tam nie ma procesu <clears throat> fermentacji, przepraszam. Zatem pytanie było, podaj i tak dalej, zadaj sobie pytanie i odpowiedź, czy tam znalazło się twoje imię. To po prostu nad tym trzeba trenować. Teraz mówiąc o układzie limfatycznym, onegdaj popełniłem taki artykuł, pewnie muszę kolejne nagrania na ten temat również zrobić o układzie limfatycznym, żeby zrozumieć prostą rzecz. Otóż on jest swego rodzaju głównym motorem tego, co się w nas przemieszcza. Dotyczy wszystkich, czy to torpedowych spraw i tak dalej, które gdzieś tam się przemieszczają. One w jakiś sposób, czy jakiekolwiek zanieczyszczenia, to wszystko, co w komputerow-, w świecie komputerowym istnieje takie pojęcie, że co na wejściu, to na wyjściu. Ja to od razu pokazuję, prawda, że to, co wchłaniasz tutaj, organizm tak naprawdę potrzebuje z tego energię, potrzebuje z tego plazmę życiową, z tego, co tutaj wkładamy do tego otworu gębowego, poprzez różne procesy, oczywiście tam troszkę jest tam wydobywane, prawda, oczywiście w dietetyce, w tym pojęciu rockefellerowskim używa się, że potrzebujesz mikro i makroelementy. Tak, to jest absolutnie zasadne. Przy czym, jeśli spojrzymy z pozycji bretarian, czyli tych, którzy nie jedzą, a znamy takich, którzy nie, nie tylko, że nie jedzą, ale nawet nie piją kompletnie. <clears throat> Tu zawsze cytuję wizytę u naszych znajomych, gdzie już z tego, co kojarzę, to już będzie ponad dwadzieścia lat, kiedy nie jedzą. On czasami wypije gdzieś tam trochę wody, bo prowadzą znakomite gospodarstwo, takie wybitnie, takie bio, agro, jakkolwiek to nazwać, tam i dobrą energetykę wkładają, także nawet ten chemtrails tam powiedzmy sobie ma jakąś lekką przeszkodę, jakby taka jest energetyka, że to tak pada, ale tak jakby spływało z czegoś tam. Tak, tak, jest to możliwe. Uzurpacja o tym wie doskonale, dlatego dosyć mocno <laughs> tępi tych, którzy mają światełko w sobie i nie jest to pociąg, jak często podkreślam, ale chodzi o to, że ona absolutnie wyautowała się z, z życia, jest jej bardzo dobrze z tym, że jest w takim, jest w takim błogostanie. Oczywiście na pytanie, bardzo istotne, mówię, słuchaj, a powiedz mi, ja pozwolę sobie nie używać ani nazwisk, ani, ani imion, bo to są postacie, o których czasami się mówi w tym kraju, nie chciałem, żeby zakłócać w jakiś sposób ich energetyki, ich spokoju, to na pytanie, a powiedz mi, a jeśli chodzi o wypróżnianie, powiedzmy sobie, to jest w nawiązaniu do układu limfatycznego, do tego, co na wejściu, co na wyjściu. Otóż ona mówi, wiesz co, jeśli chodzi o mocz, to skromnie, ale raz dziennie tak, idę do toalety, robię siku. Ale przecież nie je i nie pije, prawda?
W sposób taki, który my znamy. Z drugiej strony mówię, a jeśli chodzi o te grubsze sprawy, tak no raz w tygodniu idę tam do toalety i tam powiedzmy ten klocuszek, to jest już moje pojęcie, którego tu używam, jakiś tam jest. Na pytanie bardzo proste, w takim układzie jak, no skoro nie jesz, to jak to jest możliwe? Otóż dlatego, że mimo wszystko, jeśli ona swojej córce czy mamie, powiedzmy, gotuje posiłki i tak dalej, sama para to wszystko coś unosi. A nawet tu w tej chwili, gdzie ja jestem, prawda, jeśli ja nawet bym tej yerby nie pił, ale ona paruje, prawda, to się, co, to, co tu się przemieszcza, te roślinki, które tam są, prawda, nawet to, że zerkam na podwóreczku i tam widzę te choineczki, te wspaniałe drzewka, widzę ten orzech, prawda, widzę te trawki tutaj, te nagietki, które za chwileczkę będą kwitły, prawda, one się same pięknie rozsiewają, te wysokie trawy takie, które cudownie rosną. W tym roku postanowiliśmy tych suchych, które tam jakby skończyły swoją przygodę w tamtym sezonie roślinnym, w tej chwili zostawiamy, zobaczymy jak to będzie, jak one będą takie współgra, będą te stare z tamtego roku i świeże. Niech się, niech się rozmnażają, tak bym to powiedział. Twoje zdrówko. I teraz to, co na wejściu, to na wejściu. Oczywiście pamiętając również tutaj od razu, że jeśli mówię i we wszystkich artykułach praktycznie notorycznie powtarzam, wczoraj też artykuł wysyłałem troszkę spóźniony, mam nadzieję, że jeszcze zdążyłem, żeby do druku wszedł, to również używam takich pojęć właśnie typu prawa i prawdy telewizyjne. Mam na myśli te prawa i prawdy telewizyjne, które również wynikają, to są pewna metafora, która jest również umocowana w, umocowana w internecie, w środowisku, w którym żyjemy, ludzie, które są wokół nas, a niekoniecznie oni są fajni. Nie tak dawno rozmowa z, współpracujemy z taką też naturoterapeutką, wzajemnie gdzieś tam podpowiadamy, zresztą również jedna z naturoterapeutek wczoraj też powiedzmy sobie wymieniliśmy się, jakby przyszła, oczekując też, może nie oczekując, ale w którymś momencie rozmawiamy i widać, że jakby nie jest w stanie ciszy w tym wszystkim, bo, bo jakby to B H P nie było zbudowane, więc podszedłem i krótka wymiana energii, jakby wsparcie tym. Ja pokazuję, bo akurat ta ręka najczęściej idzie na plecki i tam jakoś tak mam, żeby tam powiedzmy skomunikować zwierzchność, jak ja to nazywam, to nie jest dobre pojęcie, ale no niech tak będzie. <clears throat> Poprzez, poprzez mnie, byłem przekaźnikiem do tego, aby ją wyciszyć, uspokoić. Popłynęło kilka łez i było i, i okej, ale oczywiście to, to było tak, że ona mówi, ale wiesz, to, to niech to płynie, chociaż ja mówię, okej, dobra, to niech płynie, to symboliczną złotówkę. On mówi, o, pięć złotych, także to była taka wymiana po prostu dwóch naturoterapeutów, z czego jedna bardziej wymagała jakby komunikacji z tą, tą ciszą, która jest w źródle, prawda? Ale z drugiej strony kolejna naturoterapeutka z racji, może nie będę szczegółów ujawniał, bo niektórzy mogą znać, rozpoznawać, również była, rozmawialiśmy w którymś momencie, rozmawialiśmy o, o działaniach antytorpedowych.
prawda, czy tych, którzy tam przyjęli, bo jest sporo ludzi, którzy przychodzą i wiele objawów, które gdzieś tam się pojawiają, są takie no, wywołane bardziej strachem czasami, bo, bo w momencie jak rośniemy, pamiętajcie, że jak rośniesz w wibracjach, od razu podpowiedź taka, to te jednoatomowe, powtarzam, ale może się przyda, a na pewno się przyda, w momencie jak wchodzisz jednak w wyższe wibracje, czyli nie prawa i prawdy telewizyjne, nie, nie epatujesz czy, czy przyjmujesz te wszystkie rozrywki technologiczne, tylko rośniesz w uśmiechu, w radości, prawda, no to konsekwencje są takie, że ta ujemna jonizacja, ty rośniesz, a ujemna jonizacja, która się w tobie tworzy, powoduje, że one się nie uruchamiają i nie tną, tak, tak, tak najogólniej mówiąc. Ale również rozmawialiśmy, w którymś momencie się okazuje, że jej rodzina, która już niestety już kilka osób z jej rodziny zakończyło swoją przygodę tutaj w tej gęstości, między innymi w szpitalach, gdzie absolutnie są w stanie totalnych zdrowotnościowych problemów, które się powtarzają na okrągło, na okrągło, jakby nie wyciągając wniosku, że te problemy zdrowotnościowe to jednak jest odruch obronny organizmu, że organizm ma programy naprawcze, mimo tego, że w swojej głupocie dali się ob, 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 obgłupić uzurpacji i poszli, jak, jak powiedzmy sobie, lep na, muchy na lep, o takie coś kiedyś tam pamiętam na muchy było, to widząc, że ludzie, którzy wokół, którzy nie, nie dali się ogłupić, nie, nie, nie poszli w sferę użytecznych idiotów, to robią jednak za użytecznych idiotów i w dalszym ciągu idą zaparte, że jednak oni są bardziej mądrzy, bowiem to, że oni chorują, to absolutnie gdyby nie, nie przyjęli czegokolwiek, to by już w ogóle hejże hola, mimo że obok mają zdro-, przykłady zdrowych, uśmiechniętych, radosnych. I tak to jest i na to nie mamy specjalnego wpływu, ale istotą jest, abyśmy my z kolei, i to też mówię w ramach detoksu organizmu, w ramach tej wolności zdrowotnościowej, żebyśmy my na siłę nie chcieli komuś kłaść do głowy, dlatego że z tamtej strony wtedy buduje się pewien mur, buduje się ta przeciwfala, która z ich strony nie dopuszcza do tego, że zostali, jakby dosyć trudno się ludziom przyznać jest do tego, że poszli na rzeź, że tak się wyrażę, i podjęli decyzję o tym, żeby robić tej użytecznych idiotów, nie przyjmą tego, było ich łatwo wprowadzić w stan, w stan, nie wszyscy, oczywiście jest wielu bardzo mądrych, zdroworozsądkowych, po prostu w którymś momencie lęk, strach spowodował, że dali się złupić tym, tym oprawcom, jak tym rzezimieszkom kiedyś na drogach, prawda? Okej. I teraz, czyli zaistniał mechanizm, to co na wejściu, to co na wyjściu. Mam nadzieję, że ten przydługi wstęp do tego, aby jakby zweryfikować to, co, o czym mówimy, układ limfatyczny. Układ limfatyczny często ja określam, że to jest taki układ kanalizacyjny, układ kanalizacyjno-biologiczny, jakkolwiek byśmy go tam nazywali, to jest jakby moje określenia, ale jest to pewnego rodzaju różnego typu rury, które w nas są i w tych rurach pływają różne rzeczy. Oczywiście częścią tego układu limfatycznego również jest układ krwionośny, bo to jest połączone, prawda, to gdzieś tam są tą nereczki, te wszystkie, bo jesteśmy całością. Te wszystkie kanały energetyczne, on tutaj może wykraczam poza wiedzę, którą czasami się dostaje odnośnie tego, że gdzieś poczytasz czy posłuchasz o układach, o układzie limfatycznym. Ja, tak jak mówię, nagram osobny materiał na, na temat układu limfatycznego, bardziej może korzystając z tego artykułu, który onegdaj popełniłem na ten temat, i tu bardziej będę skupiał się wtedy na tej części takiej stricte biologicznej, ale układ dla mnie limfatyczny, ten oczyszczający, to jest również energetyczny, prawda? I bardzo często jest tak, że w tej wolności zdrowotnościowej, w tym detoksie psychofizycznym, ten psycho, czyli z pozycji również tej energetyki, trzeba pomyśleć o tym, żeby w perspektywie pousuwać również te wszystkie pajęczyny energetyczne, te złogi energetyczne, ten szlam energetyczny, który w nas jest, aby to udokumentować, jak to wygląda, bardzo często proponujemy, o czym to, to, to nie ja odkryłem, to już od dawna ludzie wiedzą, że na przykład jest taka roślinka, która nazywa się ostrożeń warzywny, a najczęściej popularną nazwą jest czarcie żebro. Może nazwa jest dziwna w tym wszystkim, ale to czarcie żebro wbrew pozorom robi nam kolosalną, fajną robotę i jak udokumentować sobie samemu, że powiedzmy sobie ten układ limfatyczny, ten układ kanalizacyjny jest zaświntuszony i ten z pozycji biologii, czyli cała ta limfa, prawda, nie ma tych przepływów, czasami gdzieś nogi puchną, to jest objaw obronny organizmu, który pokazuje, migdałki gdzieś urosły, to jest odruch, odruch obronny organizmu, on ratuje nam życie, prawda, gdzieś woreczek żółciowy jest zaświntuszony i tak dalej, on to nam zamiast tych przepływów w którymś momencie emocjonalnie, zamiast uczuciami żyć, spowodowaliśmy, że tam się coś zagęściło w taki sposób, że to idzie w kierunku kamieni i tak dalej i tak dalej. Zatem te czarcie żebro w którymś momencie, kiedy używasz, znaczy zagotujesz, prawda, zaparzysz jak herbatkę tam z litrem, trzy, cztery, pięć, może łyk tego, tego czarciego żebra, pół godziny ktoś nasącza, przecedzasz, dasz do wanny, temperatura trzydzieści pięć czterdzieści stopni, dwadzieścia minut, czy dwadzieścia pięć trzydzieści minut może w tej wannie i wychodząc, mimo że jesteś istotą, która raz dziennie przynajmniej się kąpie, myje, prawda, czyści organizm, to okazuje się, że raptem jakaś galareta tam pływa, jakieś takie paprochy czy coś, skąd to się wzięło, przecież ja jestem czysty, ja jestem czysta, ja... Bo to jest udokumentowanie między innymi tego, że te energetyczne złogi, te świństwa, ten, ten szlam energetyczny również się oczyszcza i to jest też metoda na to, żeby oczyszczać ten, ten, ten cały system kanalizacyjny energetyczno, energetyczno-biologiczny.
Teraz to, co na wejściu, to na wyjściu, prawda? I mówiąc o bretarianizmie, to tak jakby kłóci się w dużym stopniu z tym, że mówimy, hej, no musisz jeść, musisz dostarczać mikro i makroelementy. Nie jestem gotowy na bretarianizm, ale często o tym mówię, bo w końcu sobie mówię, może i przejdę na tą fajną sferę, na pytanie, czy bardzo szczupła jest ta pani, która od ponad dwudziestu lat nie pije już w tej chwili i nie je, dwadzieścia lat nie je i od kilku lat zupełnie nie pije nawet wody. Na pytanie, czy jakaś szczupła, chuda taka, taka jak w obozach pokazują nam te zdjęcia? Nie. Nawet taka korpulentna, rzekłbym, ale taka wyciszona zupełnie w innym świecie. I zapewne wiesz, czasami religie ukradły z tych, tych pierwotnych źródeł takie pojęcia jak post, które miały też kolosalne znaczenie. Wiemy, historia Chrystusa, Jezusa Chrystusa, to jest historia, zresztą było ich dwóch na moją wiedzę, to troszkę w książce Misja jest opisane, ale tak to tak, tak mniej więcej może wyglądać to wszystko, no ale to nieważne, w każdym razie wiemy, znamy tą historię, kiedy idzie na pustynię czterdzieści dni postu, a to jest taki post stricte, bo tam przecież nikt mu cysterny z wodą też nie dowoził. Czy jest to jedyny przypadek? Nie. Janglidas, u którego byliśmy w Indiach, w ashramie z małżonką, aby przeżyć pewną przygodę, zobaczyć człowieka, który w Indiach nie zbiera dzieci z ulicy po to, żeby je okaleczyć i wykorzystywać mafijnie do, do żebrania, ale człowiek, który dał im dach nad głową, który dał im jedzonko, ubranka, który dał im edukację mądrą, fajną, dał im radość taką i rzecz, dlatego nas to pociągnęło, żeby tam pojechać, zobaczyć, jak to jest. To przygoda niesamowita. No, nie ukrywam, że do dzisiaj często powtarzam ten mechanizm wybitnej zrozumienia telepatycznie, co po hindusku ktoś mówi. Tak, bo to jest możliwe w momencie, kiedy się oczyszczamy, czyli myśmy się tam oczywiście przygotowywali. Teraz zwróć uwagę na taką rzecz, którą też tutaj przy okazji układu limfatycznego powiem. Otóż myśmy już, bo tutaj się rozgadałem, a mi system już pokazuje, że się rozgadałem. Otóż było tak, że myśmy wcześniej przechodzili na takie bardzo monotematyczne jedzonko, czyli bardziej ryż, dal, czyli soczewica czerwona z różnymi przyprawami, one były bardzo różne. Te przyprawy właściwie były też tym dokarmieniem, czyli to, co na wejściu, w którymś momencie czuliśmy się lepiej, oczywiście te kilogramy się regulowały, samoistnie, bez żadnych super, hiper diet, prawda? Zresztą jak widzę um, użytecznych, już nie powtórzę tego słowa, dziwnych ludzi, którzy mówią, hej, możesz zgubić dwadzieścia kilogramów w miesiąc i tak dalej, to jest kreowanie, jakby skracanie komuś życia, proponując tego typu historie, a jeśli ktoś jeszcze jako użyteczny idiota, to jednak użyje, pójdzie na ten lep i w ciągu tam krótkiego czasu chce zgubić te kolosalne kilogramy, to te kolosalne kilogramy są odzwierciedleniem tego, o ile lat skrócił sobie życie. Zatem układ limfatyczny, podkreślam, jest to bardzo kluczowe rozwiązanie i właściwie powtórzę jeszcze raz, Będziemy to kontynuować. Oczywiście to idziemy w takim kierunku, żeby zrozumieć, jak zrezygnować, jak uniknąć, jak odejść od Boga tabletki na rzecz wolności zdrowotnościowej. Układ limfatyczny jest tym czymś, czym podkreślam, jest tym układem kanalizacyjnym, jest tymi rurami kanalizacyjnymi z poziomu biologii i z poziomu energetyki. I to, co wkładasz, to wychodzi. Mówiąc o, o jedzonku, to jest raz. Mówiąc również o tym, co wkładasz do tych trzech serc. Grasica, kocham siebie. Pamiętaj, trzy osoby, trzy imiona, które kochasz najbardziej. Byłoby fajnie, żeby za jakiś czas, kiedy powtórzymy to pytanie, może będziesz na warsztatach naszych w marcu, tych uzdrawiających warsztatach zbalansowanego stylu życia i kiedy zadamy to pytanie, weźmiesz sobie karteczkę i napiszesz. Może przypomnisz sobie, hej, napiszę jednak najpierw siebie, bo ty jesteś najważniejszą osobą. Jeśli ty zgodnie z tą rozmową, ten, ta, ta, to, co jest w książce Mądry Człowiek umocowany, <clears throat> rozmowa dziadka z wnuczką, wnuczki z dziadkiem, kiedy pada pytanie dziadku, no według, według ludzie wokół są tacy nieprawdziwi, tacy oszlamieni, tacy jak szambowóz i to, co z tego szambowozu się wylewa, tak, tak, bo mają układ limfatyczny i energetyczny zaświntuszony totalnie. W konsekwencji nie pracuje główny mózg, głos serca, nie ma dostępu do tego serca, przecież ten główny mózg to jest iskra boska, tam również komunikuje tak poprzez grasicę i przecież szyszynkę, już tak z czystej biologii podpowiadam, co tam się dzieje, prawda? Zatem ten układ kanalizacyjny oczyszczamy między innymi poprzez to, co wprowadzamy do organizmu, poprzez również te prawa i prawdy telewizyjne, filtrować, najlepiej ich nie używać. I tu powtórzę tegoż takiego naszego klienta fajnego, którego mam. Jest dobry chłopak, nawet zaczął czytać Tołstoja Królestwo Boga w Tobie. Jeszcze nie wszystko załapał z tej książki, ale już pomału, pomału tak, no ale powtórzę to. No, panie Szymonie, widział pan, co tam się dzieje? No nie wiem, bo nie mam telewizji, nie używam, dobrze mi z tym. No ale jak, musi pan wiedzieć, bo jak poleci bomba tam ze wschodu, jakaś rakieta, to musi pan wiedzieć. No jak poleci, no to będę tylko częścią grzyba. Co to zmieni, czy będę wiedział, skąd ona poleciała, czy z tej strony, czy z tamtej. A raczej nie poleci, tak przy okazji. Pamiętaj, teraz ta wnuczka na pytanie do swoich opiekunów, co mam zrobić, żeby pomóc tym zaszlamionym ludziom? I ty też dostajesz taką odpowiedź. Otóż przede wszystkim Bądź światłem, bądź wysokowibracyjną energią i wtedy pomagasz innym, bo pomagasz sobie. Bądź tą osobą, która w tym oczyszczaniu układu limfatycznego, w tym oczyszczaniu tego układu bio-, z pozycji biologii, energetyki, znajdziesz z powrotem dostęp do, do, do duchowości, do tej iskry boskiej. Uruchomisz te trzy serca, serce, te trzy mózgi. Mózg serca, mózg jelit, mózg, ten procesor w głowie, który tam oprogramowanie ma w postaci umysłu, a potem psychika z tego wszystkiego i tak dalej. I moment, w którym kiedykolwiek spojrzysz w lustro i powiesz, hej, tenże Spolankiewicz mówił, podaj trzy imiona osób, które najbardziej kochasz. I wymienisz z wielkim błogosławieństwem siebie, swoje imię. Takie, które najbardziej kochasz, to może być takie, które może brzmi zdrobniale, może to jest takie, które babcia na ciebie kiedyś mówiła, dziadek. Takie, które jest twoim, to imię, które jest twoim refugium. I zobaczysz, jak momentalnie dzieje się coś niesamowitego, jak rośniesz. Baw się dobrze, do miłego, szczęśliwego, radosnego, cudownego dnia, ale nie tylko dnia oczywiście, całego, całego życia. Ptaszki latają, fantastyczne. Baw się dobrze.